Stachowska, wasz profesor od żywienia, a właściwie od łysienia, bo pociągniemy dalej ten temat. Wczoraj powiedzieliśmy sobie, że słodkiej głowy włos się nie trzyma, a dzisiaj chcę Wam powiedzieć, że także mądrej głowy włos się nie trzyma, wszakże było takie powiedzenie, że na mądrej głowie włos się nie uchowa. No i w dwa tysiące trzynastym roku, sprawdziłam to w PubMedzie, opublikowano taką pracę, w której sprawdzono stopień inteligencji czy emocjonalnej mężczyzn, którzy mieli łysienie plackowate albo łysienie androgenowe i takich mężczyzn, którzy po prostu byli, nie mieli tych problemów. No i okazało się, że faktycznie ci mężczyźni, którzy łysieją, szczególnie ci z łysieniem plackowatym, no, mieli o wiele wyższy poziom tej inteligencji emocjonalnej, w tym sensie, że mieli już bardzo łagodne takie reakcje depresyjne i o wiele gorzej radzili sobie z tym stresem. Faktem jest, że tym stresem <laughs> dla nich było właśnie to łysienie. No niemniej jednak wydaje się, że właśnie takiej mądrej, wrażliwej głowy także włos się nie trzyma.